Witam, teraz jesteśmy na stoisku firmy Salex dwa tysiące. Mam przyjemność przedstawić panią Katarzynę Piórkowską. Pani Kasiu, czym zajmuje się Pani w firmie?
Firma Salex dwa tysiące postawiła akcent na naturalne kosmetyki, w tym na kosmetyki organiczne, czyli z upraw ekologicznych. Sprowadzamy kosmetyki z Izraela, z, z Nadmorza Martwego i z Holandii i z Włoch, też bazujące na naturalnych składnikach.
Jak Pani myśli, jak nasz rynek, rynek kosmetyki profesjonalnej się rozwija w tej chwili? Co teraz jest najbardziej trendy, co teraz, o co teraz najbardziej Pani klienci pytają?
Może nie sami klienci pytają, ale myślę, że wystawcy oferują coraz większą gamę kosmetyków naturalnych z ekocertami, to jest bardzo ważne, czyli z upraw ekologicznych, a klienci, mogłabym powiedzieć, że dopiero się przyzwyczajają i powolutku wdrażają do swoich gabinetów, zwłaszcza panie kosmetyczki.
A Pani Katarzyno, jak Pani ocenia te targi? Powoli się kończą, jest druga połowa niedzieli. Jak targi Beauty Forum, pierwszą edycję jesienną Pani podsumuje jako wystawca?
Z dużym szacunkiem darzymy wszystkie do tej pory targi, z którymi, na których byliśmy, Beauty Forum. Faktycznie to są pierwsze z tą rozwinięciem spa. I mogę powiedzieć, że no, zainteresowanie właśnie kosmetykami, może właśnie z segmentu spa, linia naturalna, linia organiczna kosmetyków, ma tutaj swoje miejsce.
Dziękuję Pani Kasiu serdecznie, życzę dalszej, dalszych sukcesów w dzisiejszych targach i żeby, żeby zmęczenie nie dopadło za szybko. Także dziękuję serdecznie.
Też dziękuję organizatorom. Dziękuję bardzo.